A my, gdzie jesteśmy dzisiaj, kochani, kochani? Dawid mówi, że on wychodzi z samochodu, jak ja jadę. Amerykańskie sałatki. Moja przyszła, zobaczcie, jaka wielka jest. A my, gdzie jesteśmy dzisiaj, kochani, kochani? Jesteśmy w Tesla. Przyjechaliśmy testować Teslę i obejrzeć, co mają. Dlaczego pomysł z Teslą? James potrzebuje samochodu. Jego samochód totalnie się psuje, staje na środku drogi. To jest w ogóle ridiculous. Nie wiem, jak on może tak jeździć. W każdym razie mm, potrzebujemy zmienić nasz samochód. Ja mam jeden, Dawid ma jeden i James ma też jeden samochód. Teoretycznie nie potrzebujemy trzech, ale chcielibyśmy, więc sprawdzamy Teslę.
Knows how to open it. But Mama is what I said.
Nie wiem.
Yeah.
Oh, but you know what? Look at this. It's so bad you can see every fingerprint on it.
That's why you wrap it.
Oh my gosh, look.
That's why you wrap it.
Yeah, but it's not good that you can see every single thing.
Look, I can wash it.
Okay, Paweł, jak otwierasz te drzwi? Pokaż mamie.
Oh, you just take this.
Oh.
And then you open it like this. Come on, Mama.
Okej. Wchodzimy.
Oh, they're gonna text me when they're it's ready.
Oh, that's nice.
Mama, look.
How do you open it? Oh.
It's easy to.
Oh, wow.
Whoa, look at the steering.
So, oh, it's, baby. Baby, it has steering wheel? I thought it doesn't have steering wheel.
Yeah. Like it's yeah, it does.
I, I thought it doesn't.
It does.
O, ma kierownicę. Myślałam, że nie. Teraz tak otwieram, poczekajcie. Okay.
Whoa.
I don't like that. Uh, how much is the wrapping? Was it like ten thousand? Because look how bad, uh, no, but look how bad it is.
No, we'll talk about all the details about that.
And can you even go to normal car wash to do that? Zobaczcie, wszystko. Probably you can open it from... Uh...
Metal.
Zamknij, Pawełek.
No.
Na pięć osób jest. No tutaj guziczkiem. <gasps> Oh my gosh.
Open it.
He probably opened it. <laughs>
Okay, you didn't know, yeah.
Oh, it, oh, that was, baby, that was open instead of...
Yeah.
Uh...
Yeah, Mama did.
Nie, jak zamknij te, poczekaj, baby. Take that. Leave the, leave the,
Leave it there, okay.
maybe it.
Hang on, hang on.
Słuchajcie, jest tyle ludzi tutaj. Przyjeżdżało na test drive, na różne modele. Te tutaj. Ci oczywiście zamiast patrzeć na Teslę. Zobaczcie, ta z, z tymi drzwiami jest fajna.
Well, let's just say I just don't like electric cars. I kind of forgot about that too.
O.
<laughs>
You don't like uh, tego? Nie lubiłbyś mieć truck? Truck?
The truck is okay because it's just cool, but like, I
Yeah, it's cool looking. Oh, baby, how much is this one?
maybe it's like
How much is this one and the one with open the total cost? Can you read it for me? Because I cannot see it. Gdzie to jest napisane? pięćdziesiąt jeden tysięcy. O, tu gdzieś. Baby, where does it say? I cannot see it. It says thirty-five and twelve.
See? Total vehicle price.
O, tutaj, tutaj, poczekajcie. Chcę wam pokazać. Nawet nie za droga jak na Tesla, pięćdziesiąt jeden. Taka zwykła ze zwykłymi drzwiami do otwierania. I think this one probably seventy. fifty-one, the brand new. Look at this one. This one actually looks cool. It's not typical like, like everybody has the, or this one. This one's cool.
You're not live, right? Are you live?
No, I'm not live.
You are.
O, ta mi się podoba. Te drzwi są otwierane. Ta natomiast, moi drodzy, z tymi drzwiami otwieranymi, tak mocno, osiemdziesiąt sześć tysięcy. Ale tak właśnie sobie teraz pomyślałam, że jakby ktoś chciał, to trzeba uważać, nie zapomnieć się i wyjechać najpierw z garażu i wtedy drzwi otworzyć, no nie? Oh, baby! That's like seven. I didn't know. Ta z kolei, zobaczcie, jak mała, pojemna, a ma siedem pasa- na siedem pasażerów.
Yeah, it's the seven.
Wow, it's like ours. Of course, you know, the, the trunk will be very, very small. Can you? Okay.
Oh, Paul's got his own right.
Oh, heck. Actually, this is not...
He got room too. Yeah. Not for long distance, but
No, no, but definitely you can transport so many people. Patrzcie, jaki Pawełek ma Teslę. Oh my gosh. <laughs> Tylko nie uderz w tą, dobra?
No, you can't drive it.
Pokazuję nam tutaj. Oh my gosh. Um, kierownica jest bardzo sensitive. Jak się zrobi leciutko, to zaraz rzuca na lewo, na
I hope you're not live.
He, she is live.
prawo.
No, she's not, Paul.
Także o.
She just recorded for this.
This is a video good.
Tak.
Once you get it.
Is it enough room back there?
Are these windows tinted? I don't know if he.
I think it is.
Oh.
Macie, macie wystarczająco
A little bit, not like the.
Why is it dirty on the window?
ten miejsca tam?
Yeah, Mama. It has a lot of leg space, actually.
Okay, baby, so quick question. Yeah.
System they'll be watching.
Yeah. What if they have cameras in here too?
Patrzcie, nawet jest.
That's good for them.
Oh yeah, they do. I.
Them is
Oh, we're cooked.
Oh yeah, then Jacob is like, uh-oh.
<laughs>
forget.
Oh yeah, letting go of the gas just stops it
Stop. Oh, wait. Uh,
Stops the car.
right away.
Yeah.
Oh, so does it have a pedal for the gas and...
Yeah. Go, go round, go round if you can.
Okay, so does it have two pedals like normal car?
Yeah.
Oops.
How do you stop it? Okay.
but you could go. You can get out.
Take your leg off and then.
Woo!
Yeah, I didn't even have to.
Dawid mówi, że on wychodzi z samochodu, jak ja jadę.
Where's the controls for the weather?
Record me, Dawidziu.
Climate control.
Close your door.
Okay.
All right, Paul, go close the door for Mama.
Uh, David is coming. David is coming in.
Oh my God.
No, he's not.
Drive a little.
Okay, and I gotta put the...
All right, Paul, let Mama do it.
Okay? And it
Paul,
And here is Polska
will.
Paul, let Mama go in.
Mama doing a test drive of the Tesla Cybertruck. And she's petrified.
No, I'm not.
Okay.
I know how to do it.
Okay. Yeah, that's,
Umiem zrobić. Wcale nie jestem scared.
that is the spirit.
You are. You are scared.
Hold on. Oh yeah, it stops when you release the...
I do a shark. I don't.
How do I turn? Okay.
The turn signal is on the steering wheel. You're doing good.
Doing kind of good.
When in doubt, just crash.
<laughs> Czekajcie. Okay, where's left? One way. Yeah, it doesn't seem to be so wide. Nie jest aż taki szeroki. Wydaje się, no, znaczy, no trzeba uważać, nie? No bo... That's the thing. Like, if you go to the drive-thru...
The hang of it, you'll be okay.
No, but I'm wondering, there might be some limits because the tires are so wide and might not take in a truck. Plus, think about it, it's stainless steel. So it's not gonna, it has to be polished. I guess. Where's David? Hold on, how do I go backwards?
He's right there to the right.
Jedziemy z powrotem.
Okay, how should I how should I write this? How much is monthly payment?
Teraz się zastanawiamy, jak wyłączyć samochód.
What are you saying now, baby?
That we're figuring out how to turn it off.
All this while.
Oh, wow.
Uh, so you was recording.
Ah, saved already.
Oh, jeez. <laughs>
<laughs> I'm wondering where the cameras are.
I don't know.
Trzeba zobaczyć, gdzie są kamery, bo nas nagrywało cały czas.
Software fasten seatbelt. Just
Hold on, autopilot.
No nie wiem. There's no... Not here? What is here? Speaker. What is this? Nie możemy dojść do tego, jak to wyłączyć ten samochód. I jak wyłączamy samochód, bierzemy kartę, tak zwany klucz i odchodzimy po prostu i zamyka się sam. Ma osiem kamer wewnątrz, nie wiem ile zewnątrz, ale no w każdym razie no, to jest statement car, że tak powiem. Samochód jest bardzo drogi, mogłabym powiedzieć, ubezpieczenie na niego jeszcze bardziej, bo takie samochody, jak się coś stanie, to są bardzo kosztowne w naprawie, także no, zastanawiamy się, co zrobimy, ale James ma swój samochód bardzo już w kiepskim stanie, więc coś musimy do końca roku kupić. Ok, właśnie nagrałam do Was wideo i zdałam sobie sprawę, że w ogóle nie było widać moich kozaków, bo nie zrobiłam tak zwanego wide angle, <laughs> czyli no, mimo że się odsunęłam w narożnik, nie było tego widać. Kochani, dwie pary kozaków kupiłam, nie wiem, które zostawić i nie wiem, czy w ogóle. E, więc opcja numer jeden. Ja mam kozaki takie z takim dosyć dużym obcasem, czarne, które właśnie są dotąd takie naciągane. Te również są, to pod kolana są i te są również zamszowe. Fajne, bo ja rzadko kiedy mogę dostać na szczupłe nogi, tak żeby w miarę przylegały. Te przylegają, wyglądają tak. Tutaj mają taką kokardkę. Co jeszcze? Um, obcas. Obcas jest fajny, bo jest taki bardzo stabilny i są bardzo miękkie. Naprawdę bardzo dobrze się w nich chodzi. Ale mój mąż stwierdził, że są po prostu takie tradycyjne, więc mu się podoba para numer dwa. Za chwilkę Wam y, pokażę, jak para numer dwa wygląda. Te są w kolorze takiego, takiej ciemnej czekolady. Para numer dwa. Nie wiem, jak tutaj w tym świetle, bo już jest wieczór. W każdym razie było napisane, to jest kolor taki szarawy. One są modniejsze, wydaje mi się, i dlatego się mojemu mężowi bardziej podobają, bo mają właśnie taki rękawek. Nie są ogólnie bardzo szerokie, ale są szersze niż tamte, a ja właśnie nie wiem, jak to wygląda, jak jest dużo szerzej na nodze. Jestem przyzwyczajona, żeby one były tak, wiecie, żeby tak nie odstawały. Ale problem mam taki, bardzo mi się ten rękawek podoba, tak delikatnie, ale problem jest taki, że Lewa noga mnie uciska, a one są ogólnie jeszcze dosyć luźne. Więc uciska mnie trochę lewa noga. Jakbym wzięła o pół numeru większe, nawet nie wiem, czy te miały połówki, no to no, obcasik jest też trochę wyższy niż tamte, ale mimo wszystko no, no są ok. Bardziej właśnie e, e, nie wiem, czy jak założę skarpetkę, to tym bardziej będzie mnie obciskało. W każdym razie nie wiem w ogóle, jak to wygląda, bo tutaj jest dosyć dużo miejsca. Ja wiem, że niektóre dziewczyny noszą tak kozaki, że mają tutaj miejsce. Ja osobiście nie bardzo lubię, chociaż, chociaż jest ok, bo mogłyby się rolować i spadać, no to to już w ogóle by było, jakby miały taki właśnie e, miękki zamsz, jak te moje, które są dotąd, ale mm, mam takie już parę lat, ale no nawet to mnie, to, to mnie jeszcze tak nie badruje, że tak powiem, ale sam fakt, no, że e, ściśnięte mam bardzo palce w lewej, e, w lewej stopie, w prawej jakoś nie, wygodnie, ale, ale no zastanawiam się ogólnie, jak wyglądają, więc dajcie znać w komentarzach, czy bardziej podoba Wam się tamta para, czy ta szara. I ja na pewno ich nie zostawię, bo mnie cisną, ale lewa noga, lewa stopa, ale będę szukała coś właśnie na ten styl, z tym rękawkiem takim, bo są teraz modne, tylko właśnie z tym rękawkiem ja widziałam dużo szersze te kozaki i już w ogóle mi będą latały jak kot w butach. Tak więc dajcie po prostu znać, co myślicie o jednym i o drugim stylu. Ja chciałam zostawić sobie tamte, ale nie jestem przekonana, bo właśnie one są takie tradycyjne, a to by było coś innego. No ale po pierwsze ciśnie, po drugie jest tak dosyć odstaje, myślę. No, dajcie znać w komentarzach. Moi drodzy, a ja się wybieram tym oto moim starym samochodem do Jewela. O, zamknął jeszcze na trzy spusty, ponieważ James zabrał duży samochód, a ja jadę kupić ciasto. O Jezus Maria, trzeba usta- ustawić to, bo ten leży w tym. Ciasto jadę kupić w Jewelu na urodzinki Kubusia. Kuba wymyślił, że chce red velvet cake. Nigdy tak nie chciał. Idziemy zobaczyć.
Red Velvet, no zobaczymy. Gdzie tu jest ten jego Red Velvet, ha? Uuu, widzę Boston Cream. Jak kiedyś chciałam, to nie było. Zobaczcie, jakie Bavarian Cream w środku właśnie z puddingiem. Popatrzeć, które to są Red Velvet. I fajne do budowania dom, domka z piernika. Nie wiem, ile to kosztuje. Gingerbread House. Bardzo fajne. Excuse me. Um, I cannot find anything red velvet.
Um,
Do you happen to have cupcakes, anything for birthday party that would be red velvets?
yeah, um, the only thing I think we have are these right now. They're the red velvet cupcakes.
Okay. Okay, I'll take those.
Yeah, sure.
Okay, that's that's the only, you don't have like a piece of cake that is red velvet.
Um,
Like like this, like this size.
sometimes we do, but the only thing we do have is like this, but it's like a mix.
Okay.
Okay. Yeah, I know. Usually we have more, but
Now, do you happen to know, I'm really curious, I love Bavarian cream. Some other time. Thank you.
yeah, you're welcome.
Tylko mają, czekajcie, tylko mają cupcake'i z Red Velvet, więc weźmiemy te. Jezu, jakie to drogie tutaj. Jeszcze chciałam mu wziąć jakiś taki inny mały cake. Ale średnie, średnie piętnaście dolarów, a mały, taki maluśki dziesięć. To się nie opłaca, kurczę. Dobra, idę, może będą jakieś cake w sensie um, <clears throat> lodowe, bo oni też lodowe lubią. Albo taki nawet cheesecake. Nie wiem, zobaczę. Ale czy lubią cheesecake, czy będą jeść cheesecake? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może będą. O, tu mają czekoladowe, nawet fajne. O, to jest fajne. sześć dolarów, takie wielkie kawałki, cztery. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Uh, to ładnie wygląda. Z czym to jest? To jest jeszcze takie ciekawe, czekoladowe, to może być dobre. Dobra. Tu weszłam w alejkę. No i nie mam tego białego, moi drodzy, a tego primer. Może tu mają. No tu jest chyba biała, tak? Primer base. No ale nieźle się cenią. dwanaście dolarów. Mm. Ale teraz wymyślają jakieś nowości. Zobaczę jeszcze w Targecie. Nie pali mi się, ale może coś będą mieli tak do dyszki. Dobra, patrzymy co tu. O, tu jest zawsze polskie piwo, chciałam wam pokazać. Ja już dawno nie byłam w Jewelu, więc nie wiem nawet, szczerze powiedziawszy. Tyskie, o jest. U, nawet niedrogie. Było piętnaście, teraz jest trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za dwanaście butelek. Ale to wam powiem, że nawet u Pakistańczyka czy gościa z Indii jest większy wybór, a tu praktycznie tylko... Kiedyś jeszcze żywiec był, a teraz co? Tylko tyskie? Hm. Nie mają za dużego wyboru, widzę. Obiad w Riverside Pizza i Pub. Pawełek skornął touchdown. Nawet nie wiedziałam, sorki. Ja się nie znam na tych touchdowns. Dzisiaj dużo ludzi jest.
Yeah, we're gonna cook. We got forty seconds left. <laughs>
Have him play pool.
But if I, so, would you suggest me daily posting or no? Really?
Yeah.
Amerykańskie sałatki. Moja przyszła, zobaczcie, jaka wielka jest.
Ola was very protective. The thing with Ola that I that made me laugh.
Bardzo duża. Thank you.
Yeah, that's what Mama was saying. What made me laugh about Ola was that she was like, back in the day. And I
Zabiorę sobie pół do domu, zanim wyleję wszędzie cały ranch dressing.
I was like, I hope they don't. And then she grew older. She's like twenty-seven, twenty-seven.
Pizza przyszła, największa. No nie dawaj mu takiego małego.
What pizza?
Yeah.
This piece?
It looks like it's uh,
Um, yeah, Justin Jefferson.
Nice.
Jackson Jefferson.
Pamiętasz, co ja ci mówiłam? Co będzie ten? Na pasowanie ucznia. O, teraz jeszcze robisz, kończysz?
I know.
No dobrze, ale teraz na pasowanie ucznia. Pamiętasz, jak ja ci to mówiłam? Pani będzie mówić tak. Chcemy tu zrobić dziś pasowanie naszych pierwszaków. Więc drogie panie, drodzy panowie, wszystko gotowe. Pani się rozgląda, jest napisane i mówi, jeszcze jest tylko jeden problem taki. Gdzie są pierwszaki? Pierwszaki to znaczy first graders.
Oh, I know.
I po chwili pani pokazuje na drzwi i zagląda ktoś, e, ktoś zagląda do sali. Oto ty chyba będziesz musiał zaglądać do sali. I pani się pyta, kto ty jesteś? A ty mówisz, jestem pierwszak. A pani mówi, pani czy chyba ktoś z klasy, dlaczego stoisz z kolegami przed salą? Dzisiaj czeka was ślubowanie i pasowanie na ucznia. Wchodźcie śmiało. A pamiętasz ty, co się mówiłeś, że trochę się boimy.
Yeah, that's weird as hell.
I ona, Pawełek, that's not trudne as hell.
It's weird as hell.
Nie.
You don't even know what weird as hell means.
I pani mówi, czego się boicie? I już więcej nie mówisz.
That's a thousand.
Ty tylko mówisz, jestem pierwszak i trochę się boimy. Pawełek, tak ładnie kolorowałeś, a teraz nic nie widać.
Bye. We see, we see.
No bo powinieneś leciutko to właśnie tak lighter. Powinieneś tak leciutko docisnąć, a nie tak mocno. Zobacz, wszystko, jak czasami się robi tak leciutko, to widzisz?
I'm go blue. I'm gonna go blue.
Patrz, ja ci zrobię tutaj leciutko, widzisz? Leciutko też widać purple.
I can't even see it.
Okej, dobra. I tutaj napisz pod balonem literkę B. B jak balon.
B.
Dobrze, a tutaj pod namiotem dobrze jest.
I did it. No, I did it W.
Literka N. Come on. Chciałam Wam pokazać. Zobaczyłam u Jamesa taką złotą właśnie oprawkę do iPhone'a. Mój jest oczywiście inny rozmiar. O, zobaczcie, o Jezu, się uderzyłam dwa dni temu. Zobaczcie, jakie mi wychodzą te. Oh my goodness. No, mnie tak bardzo wychodzą właśnie, bo ja kiedyś miałam takie niekrzepnięcie krwi. No nieważne. Um, więc e, chciałam Wam pokazać, jaką mam oprawkę. To jest złota, czarna. Tak bokiem może Wam pokażę. To bokiem to będzie tak. Przekręci się, nie mogę Wam pokazać, tylko tak. Blondynka! <laughs> No w każdym razie ona ma tutaj taki e, do postawienia, też ma taki ring. Mój mąż takiego ringa nie miał, bo nawet nie chciał. Tylko ma za to ten ring do charge'owania, do ładowania komórki. No i chciałam Wam właśnie pokazać, że sobie taką kupiłam. Najpierw myślałam o innym kolorze, a jednak o innym kolorze, a jednak taka czarna to taka dosyć dostojna jest i, i to jest i męska, i damska, także mówię, wszyscy taką mamy. Ja taką mam, James taką ma, chyba, nie wiem, który jeszcze, Kuba albo Dawid taką ma. Także, no, mam nadzieję, że Wam się też podoba.
Fix up.
Tutaj dla Kubusia zrobiłam taki sign.
Wait, let me hold it. Let me hold it. Let me hold it.
No czekaj, starczy. <laughs>
Oh.
No.
Let me take this.
Czekaj, nie, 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 bo zobacz, już zmazałeś jego Jacob. Tak. Tak, happy birthday Jacob, sixteen. No i taki znak zrobiliśmy na, zrobiłam na kominku.
I like the bottom part. Yeah.
I tutaj jest szesnaście. Takie dekoracje zrobiłam Kubusiowi. Kubuś w tym roku nie chce mieć party, ale może będzie miał w przyszłym tygodniu, może zabierze gdzieś kolegów, ale zobaczymy. Także cupcake'i jedzą.